Cześć, witajcie, tutaj Poland Ants, kolejny materiał na naszym kanale. Klasycznie witam nowych subskrybentów oraz klasycznie witam wspierających kanału. Dziękuję, że jesteście. Witam też oczywiście nowe osoby, bo jakby niedawno przybyło nam około 30 nowych subskrybentów, więc bardzo mi miło. No i zachęcamy do nich dołączyć po prostu, bo wydaje mi się, że warto. Zarazem powiem wam szczerze, że trochę się podłamałem i dlatego też postanowiłem zrobić trochę zmian na kanale i ogólnie tutaj będzie informacja o wszystkich pozostałych moich też projektach i tak dalej, co z nimi się będzie działo, więc mam nadzieję, że was to zainteresuje. Mogę wam też powiedzieć tyle, że założyłem drugą grupę na Facebooku, w sensie to jest tym razem grupa poświęcona ogólnie terrarystyce, to nie jest stricte mrówki, tylko ogólnie terrarystyka, więc Poland Ants Terrarystyka, link macie w opisie, więc zapraszam tam ogólnie, by dołączyć. No i co? Przejdźmy pierw do pierwszego kanału, o którym będziemy gadać, czyli Poland Ants, nasz główny kanał i tak dalej. Z racji, że chcę trochę bawić się formatem, chcę też trochę robić jakby inne filmy, postanowiłem zrobić tak, że takie klasyczne filmy Poland Ants, czyli te takie moje, wiecie, opowieści albo opisy gatunków, albo jakieś inne rzeczy, które się tutaj pojawiają na naszym kanale, będą raz w tygodniu. W sensie mamy 4 dni do wyboru, to będziecie mogli wybrać sobie w karcie społeczności. To jest tak, poniedziałek, wtorek, środa lub czwartek. Wtedy będą mogły się publikować filmy. Wy to wybierzecie w ankiecie, więc mam nadzieję, że weźmiecie w niej udział. Zarazem, no co, piątek, sobota i niedzielę zostałem sobie na taki czas, że możliwość nagrania tego, żeby było po prostu na zapas. Zarazem też osoby, które dołączą do wspierających, będą mogli oglądać te filmy po prostu szybciej. Z racji, że po prostu taka rzecz będzie już możliwa, po prostu wszystkie filmy, które nagram na zapas, będą do przodu, będą po prostu dostępne dla wspierających, więc jeżeli nie chcesz, żeby cię to minęło, po prostu dołącz do wspierających. Już w tym momencie mam 3 wspierających, bardzo mi miło i bardzo dziękuję, że jesteście. Naprawdę cieszy mnie to, że po prostu pojawiacie się. Kolejna kwestia to jest taka, że zastanawiam się, czy nie zorganizować zrzutki na po prostu obiektyw. Nie ukrywając, filmy poświęcone mrówkom wyglądają średnio, kiedy mamy taką średnią jakość kamery i średnią jakość tego nagrania. Oczywiście to się nadal broni, że jak do jakiejś części widzów docieramy i jest wszystko ok, ale po prostu no, chciałbym to zwiększyć, a zarazem z racji, że mamy tyle zawirowań i tak dalej, ja sam nie jestem w stanie sobie pozwolić na doinwestowanie w taki oto sprzęt. Zarazem no, zarobki z YouTube'a no, nie powalają i nie pozwalają mi na zakupienie go z, tak wiecie, z hura. Więc pytanie do was, czy byście chcieli mnie w taki sposób wesprzeć? Jestem ciekaw waszej po prostu w tym temacie opinii, bo nie ukrywając, podniesienie tej jakości po prostu samych mrówek nagrywanych powinno też, czy to pomóc kanałowi i też po prostu lepiej wam by się oglądało te treści, które by się tutaj na kanale pojawiały.
A na ten moment po prostu czuję taki trochę, wiecie, pas. Szczególnie mi to pokazało przy nagrywaniu Monomorium, że to jest straszliwie upierdliwe, bo te mrówki są takie malutkie i takie, wiecie, problematyczne, że ciężko je złapać, szczególnie Monomorium Frolicola. Było to dla mnie osobiście troszkę traumatyczne. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć, że pozostałe takie treści, jak na przykład live'y, podcasty i tak dalej, będą pojawiać się nieregularnie, w sensie będą raz na jakiś czas wlatywać. Wydaje mi się, że to jest taka, wiecie, treść, która spodoba się komuś raz na jakiś czas i nie ma co tym też tryhardować was. Chyba że wolicie, żeby pojawiał na przykład się w ramówce tym raz w tygodniu, na przykład też podcast po prostu, nie? No jestem w stanie tam siąść niby nagrać, chociaż wolę to, wiecie, usystematyzować, żeby był taki typowy odcinek Poland Ants w tym jednym dzień w tygodniu i że nie musicie się martwić, że tego filmu nie będzie, że jak się rozchoruję, że nic nie będzie na kanale. No po prostu chcę zrobić taką, wiecie, sobie bypass i też dać sobie możliwość robienia innych rzeczy i no innych filmów, bo nie ukrywając, no tutaj jak już pisałem też wspierającym, to będę robić inny rodzaj też filmów dla testów, taki ogólno o zwierzętach i ogólno terrarystyczne filmy będą się pojawiać raz na ruski rok, a ewentualnie raz na jakiś czas będę bawić się tym formatem, więc to też służy to, że filmy raz w tygodniu będą po prostu, nie będzie już takiego tryhardowania, no bo po prostu widzę, że to też nie ma do końca sensu. Dobra, tutaj zamykamy Poland Ants, no to to wszystko będzie się teraz działo na kanale Poland Ants. A, jeszcze nie wspomniałem jeszcze z nim jedną rzecz. Jeżeli będzie na przykład ten moment takiego, wiecie, przesilenia letniego, że będzie dużo osób zainteresowanych mrówkami, nie ukrywam, że możliwe, że będą filmy na przykład wtedy szybciej. Chociaż ciężko mi jest powiedzieć, bo zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Przykładowo u mnie ten moment przesilenia wypadł w tym lipcu w zeszłym roku, więc to wszystko zależy od po prostu okresu i zainteresowania ludzi mrówkami. No ale no też zostawiam sobie taką furtkę, żeby ktoś się nie zdziwił, że nagle, wiecie, pojawi się okres, w którym zacznę publikować 3 razy tyle filmów, co zwykle, a potem znowu wrócę do tego jednego filmu w tygodniu, żeby nie było płaczków. Dobra, wystarczająco się porozwodziłem na temat Poland Ants, teraz przejdźmy do drugiego mojego kanału, czyli Poland Ants Shorts, co tam będzie się działo. Tak naprawdę po tym filmiku z Andrzejem Dudą widzę, że algorytm shortsowy polubił ten kanał i na przykład od razu mi się z buta potrafi wylecieć materiał na shortsy, że wiecie, go od razu wyświetla ludziom jako short, a nie, że musi minąć trochę czasu i go tam dopiero wyszczeliwuje. Więc tam będą teraz się pojawiały przynajmniej filmy raz dziennie, czyli będą po prostu albo na przykład 4-5 filmów, albo na przykład jeden film dziennie, no ale będą się pojawiać, bo to jest taki, wiecie, szybki schemat robienia tych materiałów. No i oczywiście beka, wszystko co możliwe, co śmieszne tam będę wrzucać też, co mnie bawi osobiście, więc jak ktoś lubi mój humor albo lubi tego typu filmy, to zapraszam. Też podobnie będzie na tym Na naszym profilu na Facebooku, czyli tam na tym fanpage'u. Podobnie tak będzie, bo tam teraz są te rolki i one tam lepiej działają niż na Instagramie, więc postanowiłem tam wrzucać je. No i też wrzucam na swój prywatny profil, więc jak ktoś mnie obserwuje, to pozdrawiam Cię mordeczko, mam nadzieję, że Ci się podoba. No i tak zamykamy Poland Ants Shorts. Teraz możemy przejść do nie wiem, ale się wypowiem. Osobiście, jeżeli ktoś nie zna tego kanału i co tam będzie się działo, to nie dziwię wam się, bo ja sam nie wiem. To jest kanał Experimental Bait ludzko-społeczny, nie wiem, to jest taki mój projekt, który nie wiem, jak się do niego zabrać i wydaje mi się, że on jest, będzie po prostu dla beki, będę robić takie, wiecie, komentary baitowe, że nie wiem, będę na przykład Polaka obrażać, czy coś takiego, już myślę nad materiałem, jak Polaka będę tutaj wam obrażać. Jeżeli ktoś ogląda Fame MMA, to raczej nie dziwi się, dlaczego będę miał takie zdanie o tym człowieku, ale no zachęcam, by po prostu tam sobie luknąć. Też będę odpowiadać na ten film o Andrzeju Dudzie, bo tam było dużo <laughs> po prostu komentarzy bekowych od ludzi. I naprawdę wydaje mi się, że będzie to ciekawa rzecz do zobaczenia. No i ostatnim kanałem, nad którym będę też bardzo mocno pracować teraz, to będzie Sentymentalnie przez kreskówki. Wydaje mi się, że to kanał takimi możliwościami dużymi stosunkowo i tam będą pojawiać się trzy formaty, czyli opowieści o danej postaci, czyli wiecie, po prostu rozbicie postaci na czynniki pierwsze, co mi się w tej postaci podoba, co mi się nie podoba i w ogóle to będzie się tam pojawiać. Tak naprawdę wszystkie filmy, które teraz mówię, to będą się tam pojawiać od kwietnia, bo sobie zostałem taki bypass czasowy, więc zapraszam na ten kanał w kwietniu. Chcę sobie zrobić po prostu taki bypass materiału, że tam wszystko się ładnie publikowało, a nie, że wiecie, tak wiecie, no odpierdol, że raz jest, raz nie ma. Też chcę zrobić sobie taki po prostu bypassik. Kolejne, no to wiadomo, że filmy sentymentalnie o danej kreskówce, gdzie będę opowiadać o nich i wydaje mi się, że ta seria będzie się fajnie oglądać w przyszłości, w sensie ona i tak już tam w miarę robi wyświetlenia, tym bardziej, że kanał i tak jakieś tam wyświetlenia już robi, co jeżeli nie wiecie, to na początku było mi ciężko w ogóle ten kanał postawić, żeby jakiekolwiek wyświetlenia robił, więc naprawdę jestem zadowolony. No i oczywiście bekowe teksty z kreskówek, które są chyba najbardziej prostą rzeczą do robienia. No i to będzie się publikowało raz w tygodniu. Filmy sentymentalnie przez kreskówki raz na 2 tygodnie i podobnie film o rozbijaniu jakiejś danej postaci na czynniki pierwsze też wydaje mi się, że raz na 2 tygodnie będzie się to publikować z racji, że muszę po prostu to trochę na to poświęcić czasu, nie ukrywając, więc wydaje mi się, że tam przynajmniej będzie się publikowało 3 filmy Trzy filmy w miesiącu, cztery filmy, coś takiego będzie wodzić, że wiecie, dwie postacie. Chcę to tak to rozbić, że wiecie, w miesiącu nie było tygodnia, żeby tam nic nie wleciało. Oczywiście i tak sobie ten, co ja dam, bekowe teksty z kreskówek, jak będą wszystko zapychać, bo to one będą chyba raz w tygodniu, coś takiego sobie ustalam. Więc wydaje mi się, że to będzie ok. No i nic, tak to wygląda ode mnie, jeżeli chodzi o takie moje plany YouTube'owo funkcjonujące. Jeżeli was to wszystko interesuje i macie jakieś też no, na przykład dla mnie jakieś propozycje lub też jakieś przemyślenia lub też po prostu powiedzenie XD mordo, wyjdź z YouTube'a, to napisz mi to proszę w komentarzu, bo będę bardzo usatysfakcjonowany. A zarazem co, zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeżeli ci się ten materiał podobał. Jeżeli chcesz mieć szybciej materiały, zachęcam do dołączenia do wspierających. No i to jest ode mnie na tyle. Cześć, na razie.